Dobra woda źródlana, za swoje piję.
Jak tak dalej pójdzie z tymi stopami procentowymi, to tylko kranówka ci zostanie.
Dobrze, że nie deszczówka. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie przeanalizuję, co ostatnimi czasy dzieje się na WIBOR-ze, jakie to ma konsekwencje oraz jakie daje to możliwości, więc koniecznie oglądaj do końca. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. No więc WIBOR jest współczynnikiem wchodzącym w skład każdego zmiennego oprocentowania przy kredycie hipotecznym. A nawet jeśli masz oprocentowanie okresowo stałe, to jest ono stałe zwykle na 5 lat i bank wylicza, jak ten WIBOR może wyglądać w tym okresie i na podstawie tego proponuje ofertę. Zobaczmy więc, co się z tym WIBORem ostatnio działo. A oto wykres WIBOR-u 6M za ostatnie 10 lat. Idąc od lewej widać, że od 2016 do początku 2020 roku był on niemal niezmienny i wynosił niecałe 2%. Potem spadł do jakiegoś abstrakcyjnego wręcz poziomu 0,25%, a końcem 2021 roku wystrzelił, aby w 2022 roku wynosić ponad 7,5%. W 2023 roku spadł, w 2024 utrzymywał się na podobnym poziomie, a w tym roku znowu spada i to dość gwałtownie. Pomińmy więc anomalię, jaka miała miejsce w 2020 roku, ponieważ to była dosłownie i w przenośni chora sytuacja. I porównajmy obecną sytuację z latami 2016-2019. Mimo iż obecna wartość WIBOR-u nadal jest wyższa niż wtedy, to jednak można zauważyć, że obecnie jest nam bliżej do roku 2019 niż do szczytu w 2022 roku. Więc jeśli WIBOR miałby teoretycznie spaść do podobnego poziomu, co w 2019 roku, to ponad połowa spadków jest już za nami. Zobaczmy teraz, jak przedstawiają się raty w tych trzech różnych sytuacjach. Załóżmy więc, że bierzemy kredyt na 400 tysięcy złotych na 30 lat z marżą 1,7%. W 2019 roku oprocentowanie mielibyśmy na poziomie 3,5%. W 2022 roku na szczycie byłoby to 9,52%, a obecnie jest to 6,12%.
Poniżej, w zielonym wierszu, obliczmy, jakby wyglądała rata w takich sytuacjach. I mamy odpowiednio niemal 1800 zł w roku 2019, prawie 3400 zł na szczycie i obecnie nieco ponad 2400 zł. I tutaj również widać, że obecna rata jest około 630 zł wyższa niż w 2019 roku, ale również aż około 940 zł niższa niż była na szczycie. Widać więc, że jesteśmy obecnie sporo bliżej roku 2019 niż 2022. Jeśli policzymy w czerwonym wierszu odsetki, to również wychodzi nam, że są one o około 227 tysięcy złotych wyższe niż w roku 2019, ale z kolei o około 338 tysięcy złotych niższe niż były na szczycie. Więc również obecnie zdecydowanie bliżej nam do roku 2019. Za moment policzymy, jak to wszystko wpływa na inflację, ale jeśli interesują Cię tematy z zakresu kredytów hipotecznych, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. No dobra, ale biorąc kredyt hipoteczny, odnosimy wysokość raty do swoich zarobków. Innymi słowy, jeśli ktoś zarabia 5000 zł netto miesięcznie, to bardziej odczuje ratę na poziomie 2000 zł niż osoba zarabiająca 7000 zł netto miesięcznie. Zatem jeśli teraz rata nadal wynosiłaby tyle samo co w 2019 roku, czyli niemal 1800 zł, jak to widać na zielono po lewej, to te pieniądze są zdecydowanie mniej warte, ponieważ w tym czasie inflacja zrobiła swoje. Pytanie więc, ile by to było? Jak spojrzysz na żółte pola, to w 2019 roku jest to oczywiście wciąż tyle samo. Ale jeśli dzisiejszą ratę, która jak widać na zielono wynosi nieco ponad 2400 zł, odniesiemy do roku 2019, to tak, jak widać na niebiesko, jakby wtedy wynosiła ona 1623 zł, więc realnie wychodzi na to, że obecna rata dla 400 tysięcy złotych jest niższa niż w 2019 roku. Zatem jak ktoś brał kredyt hipoteczny w 2019 roku, to teraz realnie, czyli po uwzględnieniu inflacji, płaci do banku niższą ratę niż w 2019 roku. Jeszcze ciekawiej jest, jeśli odniesiemy się do wzrostu wynagrodzeń, ponieważ wtedy mamy to, co widzimy na czerwono, czyli nieco ponad 1400 zł, czyli jeszcze mniej. I wiem, że część z Was powie, Że nie każdemu wzrosły zarobki o tyle samo. Ale jeśli jest taka średnia, to jeśli komuś wynagrodzenie wzrosło mniej, to innemu wzrosło więcej, więc u tej drugiej osoby relacja zarobków do raty wygląda jeszcze korzystniej. No dobra, a teraz policzmy, jakie to ma dalsze konsekwencje. Ano takie, że jeśli tendencja spadku WIBOR-u się utrzyma, to raty będą jeszcze niższe. Równocześnie przez to rośnie zdolność kredytowa, a to spowoduje większe zainteresowanie kredytami hipotecznymi. A nawet widać to już teraz, gdzie w innym filmie na tym kanale pokazałem, że w Polsce mamy niemal rekordową łączną kwotę zawieranych umów na kredyty hipoteczne. A to w dalszej kolejności spowoduje wzrost cen nieruchomości. Ale jest jeszcze inny ciekawy wniosek, o czym za moment. Ale jeśli myślisz o nowym kredycie hipotecznym, czy też chcesz sprawdzić, czy możesz poprawić warunki już posiadanego kredytu poprzez przeniesienie go do innego banku na lepszych warunkach, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. A więc ten wniosek jest taki, że jeśli ktoś brał kredyt w 2019 roku i rata dla niego wydawała się nawet nieco za duża, to obecnie realnie, czyli po uwzględnieniu inflacji, czy też po uwzględnieniu wzrostu wynagrodzenia, jest ona już niższa. I wiem, że każda z tych osób przeszła między 2021 a 2025 rokiem ciężkie chwile. Ale przypomnę, że w tym czasie działały choćby wakacje kredytowe, więc nie było aż tak źle. A może to właśnie Ty jesteś taką osobą, więc koniecznie podziel się swoimi odczuciami na dole w komentarzu z tego okresu. Co zatem należy zrobić? Jeśli masz obecnie okresowo stałe oprocentowanie powyżej poziomu 7%, to należy przemyśleć jego zmianę na coś lepszego. A jeśli masz oprocentowanie zmienne, to należy się zastanowić, przy jakim poziomie przejść na okresowo stałe, ponieważ niestety WIBOR wiecznie spadać nie będzie. Aczkolwiek, jeśli lubisz nutkę ryzyka, to możesz czekać trochę dłużej z taką zmianą lub nawet nigdy się na nią nie zdecydować. Jeśli jednak przeczekasz, to żebyś potem znowu nie narzekał czy też nie narzekała. A jeśli myślisz dopiero o wzięciu kredytu hipotecznego, to pomyśl o tym, że pieniądze spadają na wartości. Rata również będzie spadać, jeśli oczywiście WIBOR będzie spadał. Więc obecna rata, jeśli nawet wydaje Ci się za duża, to za jakiś czas już taka nie będzie. A jeśli jeszcze będziesz nadpłacać ten kredyt hipoteczny, to będzie ona jeszcze niższa.
Mam zatem do Ciebie jedną prośbę. Napisz mi na dole w komentarzu, co Ty o tym wszystkim sądzisz, ponieważ liczę tutaj na ciekawą dyskusję, ponieważ wiem, że część osób może mieć kompletnie odmienne zdanie. A ja życzę Ci przemyślanych decyzji, zapraszam Cię również do współpracy z nami, a tutaj znajdziesz film, jak się z nami współpracuje. Dziękuję Ci również za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.